Po pierwsze, my ratujemy ludzi ze względu na religię i ze względu na to, że mogą zostać eksterminowani, więc ratujemy ludziom życie. Więc jak udało się ich stamtąd wydostać, bo no, kobiety z dziećmi zazwyczaj nie dostają wiz i po prostu nie przybywają do Europy, bo ich podróże też nie są finansowane przez Arabię Saudyjską, jak tutaj tych panów wszystkich, którzy tutaj przyjechali, żeby zasiedlić Europę i propagować islam. Więc ja sprowadzam przede wszystkim te jednostki najbardziej zagrożone, które cierpią największe prześladowania właśnie na tamtym terenie. I raport World Watch List o tym mówi, że do najbardziej drastycznych prześladowań dochodzi w Syrii i w Iraku. A Parlament Europejski wydał rezolucję w tej sprawie pod koniec kwietnia tego roku, że to właśnie chrześcijanie są najbardziej prześladowaną religią na świecie. Więc sprowadzam tych najbardziej potrzebujących. I w momencie, jak oni tutaj już dotarli i są, to muszę powiedzieć, że duża większość została, więc to jest gigantyczny sukces w ogóle całej tej akcji, bo we wszystkich innych przypadkach, jak rząd polski coś takiego robił, to efektywność była, że może 3% została, a tutaj większość osób została, więc to jest jedna rzecz. Druga sprawa to jest taka, że jeżeli nie jestem w stanie Polaków powstrzymać, moich przyjaciół przed wyjazdem za granicę, no to dlaczego miałabym mieć pretensje do osoby, która nie zna w ogóle kultury, nie zna języka, że chce po prostu pojechać do krajów, gdzie jak podejmie pracę, to będzie się czuła jeszcze bardziej bezpiecznie. Po prostu oni szukają bezpieczeństwa i w tym momencie już szukają bezpieczeństwa finansowego. A zostawili wszystko tam w Syrii, co mieli, więc po prostu im się wydaje, że mogą lepiej zarabiać, im lepszą pracę dostaną po prostu za granicą, tak? My nie mamy tutaj ani przepisów, ani procedur, które by nawet Polakom pomagały, a co dopiero ludziom z innych krajów. Więc uważam, że akcja i tak, i tak ma duży sukces. Przede wszystkim uratowałam 173 życia, więc z czego się cieszę. Uważam, że to jest największy mój sukces w ogóle, bo to jest najważniejsze, życie ludzkie. I tak.
To jest kłamstwo, że Damaszek jest bezpieczny, bo ciągle tam trwają walki. Przy granicach jedyne co to kwestia jest tego, że po prostu jest tam granica walk i rząd syryjski chroni tę <laughs> granicę, ale ta granica jest ciągle forsowana, co chwila są bomby podkładane, no tam nie jest bezpieczny rejon. Ginie tam mnóstwo osób ogólnie w Damaszku też. Ponadto, gdyby to był bezpieczny kraj, no to bardzo bym chciała, żeby wtedy ambasada Polski tam była i stacjonowała, bo ja na przykład mam ogromne trudności w związku z tym, żeby ewakuować ludzi do kraju ościennego i żeby oni tam aplikowali o wizę. Więc no, jeżeli jest to faktycznie bezpieczny rejon, to bardzo bym chciała, żeby ambasada Polski była tam otwarta. Ponadto jednostki UNHCR, które teoretycznie stacjonują w takich terenach wojennych, bo przecież to są organizacje pozarządowe, niosą pomoc humanitarną i tak dalej, ośrodki dla uchodźców, no ale niestety nie ma ani jednego ośrodka UNHCR dla uchodźców na tamtym terenie i w tamtym rejonie, bo po prostu jest tam niebezpiecznie. Więc w ogóle taka propaganda, że Damaszek jest że jest bezpiecznym miejscem, no to to jest totalna bzdura. I kolejna rzecz to jest taka, że te osoby, które zostały przyprowadzone do Polski, to mogły tylko przyjechać przez Damaszek. I one to są ludzie z terenów całej Syrii. Oni po prostu, jak uciekali przed islamistami albo tracili domy, no to biegli do Damaszku, no bo tam jeszcze są wojska Asada, które chronią chrześcijan, żeby ich po prostu nie wyrżnęli. No i stacjonują tam w obozach dla uchodźców kościelnych, bo UNHCR oczywiście nie jest w stanie się tam pojawić. Nawet ich nie uznaje za uchodźców, tylko po prostu za osoby będące na terenie objętym pomocą humanitarną. Selekcja wygląda w ten sposób. Znaczy, to nie jest selekcja, <laughs> to jest po prostu pomoc najbardziej potrzebującym. Więc używanie sformułowania, że to jest selekcja, no to moim zdaniem jest takie no niezbyt fajne i tylko insynuuje pewne rzeczy, których nie ma. Selekcja to jest obecnie, może prędzej UNHCR robi selekcję, ale dobra, ale mniejsza o to. W każdym bądź razie, jak przebiega wybór osób, które najbardziej potrzebują tej pomocy? Wybierają to duchowni.
Przewodniczący kościołów, księża, biskupi, pastorzy, którzy stacjonują tam od lat na miejscu, służą. I pomimo tego, że mogliby uciec z tego kraju, uciec przed wojną, to mają misję, żeby zostać tam dla ludzi i nie opuszczać swoich owieczek. Wiemy, że no, mnóstwo krzywd się dzieje takim ludziom, są na czarnych listach ISIS, więc są to osoby na pewno no, dla mnie co najmniej wiarygodne. Ponadto no i oni i ci duchowni wybierają właśnie osoby, które oni uznają, że powinny jak najszybciej zostać ewakuowane z tych terenów. Dodatkowo te osoby też muszą przedstawić certyfikaty chrztu z kościołów, no i muszą właśnie mieć rekomendację duchownego. My weryfikujemy już potem bezpośrednio i potwierdzamy z tym duchownym, których znamy i z tymi duchownymi, którzy są znani, czy to są faktycznie chrześcijanie, czy przynależeli do ich kościołów. To są jakby nasze takie służby wewnętrzne. I dodatkowo jeszcze możemy to sprawdzić poprzez imiona i nazwiska, bo inne są imiona i nazwiska chrześcijan, a inne muzułmanów. I dodatkowo też w momencie, kiedy oni już aplikują o wizy, to jak się aplikuje o wizy, no to automatycznie też muszą przedstawić wszystkie dokumenty służbom. No i wtedy służby innych państw też dodatkowo weryfikują te osoby. Więc mamy tutaj dwie metody weryfikacji, która na przykład teraz z tym, co się dzieje z tymi imigrantami, którzy napływają do Europy, oni w ogóle nie mają dokumentów, więc w momencie, kiedy osoby z Syrii aplikują, no to ciężar udowodnienia tego, że nie stanowią zagrożenia, jest po ich stronie, a nie po naszej. Więc to oni muszą przedstawić i dokumenty, i potwierdzić po prostu swoją tożsamość. I każda osoba, która na przykład chce wyjechać z Syrii albo z któregoś kraju, to musi posiadać dokument, bo inaczej w ogóle Straż Graniczna nie wypuści z tego kraju, więc osoby, które napływają też do Europy i nie mają dokumentów, to nie jest tak, że one te dokumenty utraciły, bo uciekały sprzed pożaru i tak dalej. Nie, one wyjechały z tego kraju z dokumentami, tylko je po prostu wyrzuciły. I Polacy powinni o tym wiedzieć. <laughs> Tyle.
Zgadzałabym się z tą drugą insynuacją, że po cichu oni popierają radykalny islam. Tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak radykalny islam. Islam to jest islam. I to trzeba <laughs> powiedzieć, tak, że po prostu Koran, jak się czyta, no to są pewne nakazy i albo się ich przestrzega, albo nie. Ale jak się ich nie przestrzega, to jest się niewiernym. Jeżeli są na przykład alewici, którzy nie przestrzegają Koranu, bo uważają, że nie, jednak trzeba mieć jedną żonę, a nie cztery, no to oni są uznawani za niewiernych. I to samo z jazydami. Oni po prostu, ktokolwiek jest bliżej naszym wartościom i chce kochać i chce próbować nie być takim muzułmaninem, jak jest napisane w Koranie, no to jest to jednostka uznana za osobę niewierną. Nawet jeżeli oni mówią na głos, że niby są muzułmanami, oni nimi nie są. Ciężko wytłumaczyć takiej osobie, która jest po prostu w tym wszystkim, ale no, inni muzułmanie, islamiści po prostu ich nie akceptują i oni są niewiernymi dla nich, więc społeczeństwo sunnickie naprawdę popiera islam, znaczy ISIS. Działania. Wiemy, Al Jazeera przeprowadzała badania wśród chyba ponad 30 tysięcy osób ankietowanych. 81% popierało ISIS, państwo islamskie. 30% chyba, około 30, od 20 do 30% Anglików żywi do nich ciepłe uczucia. Więc to są naprawdę dane, które nie są popularne, ale taka jest prawda. I ludzie, którzy po prostu teraz co robi ISIS, to oni wypełniają wolę Allaha. Wypełniają to, co Mahomet przykazał, więc tak to jest. Nie oszukujmy się, że to jest religia pokoju. Nie, znam się na wielu tematach. Tak naprawdę ja wcześniej zarządzałam różnymi projektami. Potem założyłam swoje firmy. Po czym doszłam do wniosku, że muszę przestać pracować na rzecz firm i założyć fundację, żeby sprowadzić ludzi, bo dla mnie to było cel numer jeden. Ale to nie oznacza, że nie mam wiedzy w biznesie, nie mam wiedzy, jak zarządzać, jak restrukturyzować, jak tworzyć różne projekty. I dodatkowo nie oznacza, że nie spotkałam się ze wszystkimi problemami Polaków, jakie tutaj są na miejscu i przedsiębiorców. Ja wiem, jak mnie to dotyka, jak ja muszę płacić.
Gigantyczne sumy. Ja się czuję po prostu okradana przez państwo w tym momencie. Ja się czuję okradana jako moje firmy, moje spółki. Naprawdę, jak ja patrzę, jak spółka z o.o. ile musi płacić poszczególnych podatków, to po prostu mnie to ściska od środka. I uważam tak, że CIT i PIT powinien być out zupełnie. Po co? I wszystko możemy opierać na VAT-ie. Przepraszam. <clears throat> 15% wystarczy, ale chciałabym przede wszystkim zrobić taki raj podatkowy tutaj w Polsce, żeby wszyscy przedsiębiorcy wrócili tutaj i zakładali tutaj firmę. I w momencie, jeżeli ludzie będą pracowali tutaj i będą płacili tutaj podatki przedsiębiorcy, wszyscy wyjeżdżają i płacą po prostu podatki gdzie indziej zamiast tutaj. A nam jeszcze dodatkowo utrudniają w ogóle prowadzenie firm i spółek różnymi regulacjami, przepisami, które naprawdę nie są konieczne. Przepraszam, jeżeli ja muszę zatrudniać do firmy, na każdą firmę dodatkową osobę po prostu, żeby się rozliczała z naszym kochanym państwem i dzień w dzień po prostu przeglądała wszystkie papierki, układała i tak dalej i przygotowywała wszystko do Urzędu Skarbowego, no to ja dziękuję. No naprawdę dziękuję, bo w tym momencie mam pracownika, który tylko się zajmuje rzeczami, wymogiem państwa, a nie jest tak naprawdę dla mnie potrzebny, żeby przynosić zyski, żeby tworzyć projekty, żeby działać faktycznie, a nie tylko się zajmować jakimiś papierkami. Więc chciałabym te wszystkie formalności naprawdę uprościć do absolutnego minimum. No i przepisy. Jeżeli chodzi o prawo, bo to są różne przemyślenia, które miałam. Naprawdę, ja i się zajmowałam różnymi restrukturyzacjami wcześniej i developmentem, więc są proste rozwiązania, które naprawdę no, można wprowadzać. Myślę, nie trzeba sobie utrudniać życia. Ja myślę, że czasami nasi politycy to po prostu są w tych przepisach, siedzą i oni sobie nie wyobrażają prostego życia bez tych przepisów. I naprawdę, jeżeli by się wycięło dużą większość rzeczy, to mogłoby to działać w sposób prosty i państwo by poszło do przodu i gospodarka i wszystko po kolei i byśmy mieli większe przychody niż straty, bo obecnie po prostu mamy taki deficyt budżetowy, który jest totalnie niebezpieczny. Jak błagają, to jak najszybciej trzeba im pomóc. I to myślę, że to jest banalna sprawa, ja bym to zrobiła pewnie w tydzień. Ja nie rozumiem, gdzie jest problem, naprawdę nie rozumiem, gdzie jest problem. Rozumiem z Syryjczykami, bo to jest decyzja polityczna i ja przede wszystkim z tym miałam problem, żeby sprowadzić tutaj 173 osoby. I pamiętajcie, ja to sama finansowałam, znaczy moja fundacja, więc musiałam zebrać środki, wszystko, integrację i jeszcze iść do naszego kochanego rządu i błagać ich o tym, żeby mi łaskawie udzielili wiz. Więc będąc w rządzie i mając wpływy, naprawdę bym to zrobiła od ręki i tutaj jest po prostu jakiś absurd, że to tyle trwa.
Przede wszystkim chcę się pokazywać jako kobieta mądra. Ale jako kobieta. Nie będę udawać, że jestem mężczyzną, bo jestem kobietą. Ale uważam, że kobiety są najlepszymi menadżerami, jakim można sobie wyobrazić. To one zarządzały zawsze gospodarstwami domowymi, w ogóle biznesami mężczyzn. Teraz są bagatelizowane tylko do roli na przykład, do mniejszych roli, aczkolwiek to już idzie w innym kierunku. Kobiety moim zdaniem są najlepszymi menadżerkami i pierwsze co prawa w ogóle kobiet, prawa człowieka, no to dla mnie to jest numer jeden w ogóle, zajmowanie się tymi kwestiami, no bo zdaję sobie sprawę z tego, że nikt inny, jeżeli nie ja, o to nie zawalczy. Niestety mężczyźni mają często swoje atuty, ale też mają mniejszą empatię, kobiety mają większą. Więc tutaj, jeżeli chodzi o prawa człowieka, to na pewno będę ostro w tym kierunku walczyć, bo ja się po prostu nie godzę na cierpienie ludzi na świecie i kobiet tutaj w Polsce. To jest jedna rzecz, bezpieczeństwo. Ja z drugiej strony jestem też silną kobietą. Może z jednej strony jestem słaba, ale z drugiej strony jestem silna i stanowcza. A więc jeżeli chodzi o moje prawo do bezpieczeństwa, no to będę ostro walczyć. I na pewno chciałabym, żeby no, w ogóle była legalizacja broni w kraju. Bo dużo ciężej jest zaatakować kraj, gdzie państwa, które mają taki zamiar, wiedzą, że w każdym domu może być broń. Więc sam fakt wrzucenia, dania takiego przepisu uważam, że to by było niezwykle dobre. Obecnie Polska jest zupełnie rozbrojona. Inne kraje mają dużo więcej broni, a niestety w momencie, kiedy już wybuchła wojna tak naprawdę na Bliskim Wschodzie, idzie na Afrykę i powoli idzie do Europy, no to Polska się obudzi z ręką w nocniku, jeżeli nic z tym fantem nie zrobi. A mi przede wszystkim chodzi też o to, żeby był nasz interes narodowy chroniony, obywateli, Polek. Nie chodzi mi o interesy międzynarodowe, o oligarchów tego świata, bo oni mają swoje. Mi zależy przede wszystkim na ludziach, więc tutaj możecie mi pod tym kątem ufać. No i co jeszcze? I reforma. Reforma, restrukturyzacja. Zajmowałam się restrukturyzacją, więc lubię mówić, że restrukturyzacja państwa. Wiem, że takie pojęcie jeszcze nie było wcześniej stosowane, jeżeli chodzi o reformę <laughs> państwową, ale wydaje mi się, że tak naprawdę to by działało na tej samej zasadzie. Naprawdę trzeba wszystko przywrócić, znaczy nie wszystko, ale wiele aspektów przywrócić trochę do góry nogami, uprościć wszystko, I sprawić, żeby prawo było bliższe ludziom, było stworzone przede wszystkim dla obywateli, a nie dla oligarchów tego świata. Nie wiem, wystarczająco? Jeszcze coś dodać? A, i odniosłam dużo większy sukces na pewno niż Magdalena Ogórek. Mam 3 firmy. Uratowałam 173 osoby. To był precedens w Europie. Żadnej organizacji charytatywnej to się nie udało zrobić. No, jestem na tyle inteligentna, żeby tą buźkę wykorzystywać w kampanii. I w kampanii medialnej również. Ja sobie zdaję sprawę, że to zwiększa klikalność. Panom dziękuję. <laughs> I tyle. <laughs>
Świetne. <laughs> Mi się podobało.